Dzień dobry moi kochani, serdecznie zapraszam osoby, które urodziły się w znaku Panny na czytanie miesięczne. Czytanie na grudzień. Grudzień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Kończy nam się miesiąc, znaczy miesiąc, rok. Kończy nam się rok. Pokażcie karty. Jaka energia dla osób urodzonych w znaku Panny? Grudzień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku dla osób spod Panny. Rozpoczynacie asem pucharów, wchodzicie w ten miesiąc. Wyzwaniem dziewiątka mieczy. <clears throat> W podstawie rycerz pucharów. Odchodzi królowa pentakli. Wasze świadome dążenia to dziewiątka pentakli. Przychodzi do was as buław. Wasze możliwości to król buław. Wpływy zewnętrzne to koło fortuny. Nadzieje bądź obawy tutaj, co warto wiedzieć. Paź mieczy. <laughs> A wynikiem głupiec, głupiec. Kochani, coś tu się dzieje, coś tu się dzieje, na rzeczy coś jest, powiem tak. Mm, dwójka buław, dwójka buław w tle. Słuchajcie, to jest karta, gdzie szukamy możliwości. Badamy różne drogi rozwiązań, poszukujemy różnych dróg. To jest aktywna karta. To, to nie jest nam źle. Ta pozycja nasza jest dosyć stabilna, ale my chcemy pójść dalej. Chcemy się rozwijać, chcemy czegoś nowego i już się rozglądamy tutaj jak te kruki na prawo i lewo, w którą by tu stronę pójść. To jest również jakieś takie balansowanie między dwoma wyborami. Poszukujemy rozwiązań, poszukujemy dróg, możliwości do działania.
Rozpatrujemy już różne możliwości. Tło czytania, czyli e, panny w tym miesiącu będą się, osoby spod znaku panny, przyglądały różnego rodzaju możliwościom, poszukiwały rozwiązań, przyglądały się tym rozwiązaniom, które dla nich są atrakcyjne, które mniej lub bardziej, którą drogę wybrać. Też mogą być takie wahania, w którą stronę podążać, tak? Rozpoczynacie ten miesiąc asem pucharów. As pucharów, kochani, co tu dużo mówić. Miłość, miłość, spełnienie. Taki prezent od losu, słuchajcie, który no, daje nam taką ogromną satysfakcję i radość. To spełnienie może być właśnie, to jest spełnienie emocjonalne, ale powodem tego spełnienia może być nowa miłość, nowa relacja, nowy biznes, coś nowego, ale słuchajcie, takiego dla nas wow, po prostu miód na nasze serce, coś, co sprawia nam tyle satysfakcji i przyjemności. No, po najprostszej linii oporu, że tak powiem, idąc, no, no, no miłość, miłość. Do panien miłość. Albo coś, co daje wam porównywalne do, do, do takich właśnie uczuć miłości e, spełnienie. Czyli jeśli jakiś pomysł, projekt, realizacja czegoś, no to to będzie takie wow, takie, takie dla was. W wyzwaniu dziewiątka mieczy. Dziewiątka mieczy, słuchajcie, mówi tak o takich lękach, obawach, takim, wiecie, no, takim pułapki własnego umysłu. Mamy tutaj symbol tej klatki, czujemy się jak w potrzasku. Jeśli chodzi o miłość i, i tutaj wyzwanie miałaby być taka, taka właśnie e, takie lęki, takie obawy, to może się boicie, bo macie przykre doświadczenia. Wiecie, no jak coś przyjemnego się zdarza, coś co, no po prostu trudno uwierzyć, że to jest tak fantastyczne, a mamy doświadczenia paskudne poprzednie, no to, no to nagle strach nas oblatuje, tak? Ten strach jest na wyzwaniu. On by, ta karta by mówiła o tym, że przełamujcie swoje lęki. Nie poddajcie się swoim lękom w tym miesiącu. Nie uprawiajcie czarnowictwa. Nie, widź, nie patrzcie na świat w czarnych barwach. Czasem za, warto założyć różowe okulary. Czasem warto y, poddać się czemuś, a nawet jeżeli się boimy, nawet jeżeli trudno nam zaufać. Po prostu puśćcie to.
Tu są lęki, tu są obawy, tu są nasze strachy, tu są nieprzespane noce. E, tutaj się zamartwiamy. Jeżeli to byłby projekt jakiś, jakaś praca, jakiś biznes, no to w takiej sytuacji możemy mieć sporo zmartwień i kłopotów i myśleć, ojej, ojej, jak ja to wszystko ogarnę. Czy to wszystko da radę po, poskładać do kupy? Czy to będzie, yy, że tak powiem, hulało, tak? Może tak być. Ale na wyzwaniu jest ogarnięcie tych lęków, żebyśmy się w tym nie zamknęli, żeby to nas nie przykuło do łóżka a, i żebyśmy nie popadli w taki marazm i czarnowictwo, że to nie wyjdzie, że to się nie uda, że ta relacja nie ma sensu. Bardzo mi się to pokazuje, jeśli chodzi o kwestie uczuciowe. Te, te karty mogłabym bardzo ładnie przeczytać. Natomiast również patrząc na kwestie zawodowe czy finansowe, mogą do Was przyjść lęki. Z jakiego powodu? Bo dobrze idzie, bo jest dobry początek, bo coś jest takie wow. I jak to wow? Jak ja zawsze pod górkę. A może tym razem już nie. Tak? Może tym razem już nie. W podstawie. W podstawie rycerz pucharów. No właśnie. To jest problem. To jest problem. Rycerz pucharów jest problemem. Dlaczego? No bo niesie ten puchar. Przychodzą dobre wiadomości. Przychodzą dobre wieści. Słuchajcie, paraliżuje to was. Zamiast cieszyć się, zamiast skakać do góry z radości, to albo szukacie dziury w całym, tutaj, albo, moi drodzy, paraliżuje was, że to się może udać. Że ta relacja ma sens, że ten biznes wyjdzie. Rycerz pucharów mówi o dobrych wieściach. Przynoszę ci puchar, a w pucharze masz obfitość, masz spełnienie, masz radość. No i taka wiadomość, takie spełnienie do was idzie, a wy co? Strach z domu wyjść. No oczywiście śmieję się, ale, ale jakieś lęki was dopadają. A tu jest wszystko przepięknie. Tu się nie ma czego bać. Skąd te lęki? One są irracjonalne, czyli mogą być y, na bazie waszych przykrych doświadczeń poprzednich, tak? I może wiedzeni swoim doświadczeniem, no nie ufacie tym emocjom. Trudno wam uwierzyć w prawdziwość albo tym szansom, okazjom, tak? Odchodzi Królowa Pentakli.
Dla niektórych może odejść faktycznie ich królowa albo król, bo tutaj energia jest zamienna w czytaniu ogólnym, czyli yy, może odejść żona, matka. Może też odejść rodzaj stabilizacji i komfortu, tak? Bo też tak może być, że jak przychodzi coś, nawet jeżeli to jest spełnieniem dla nas, tak? To, to czasami burzy nam jakiś właśnie spokój, który mieliśmy, świat poukładany i może się okazać, że kurczę, no to ja miałem, czy miałam już tak po swojemu to wszystko, a teraz no fajnie, ja czekałem, czekałam na nową miłość, na, na nowy projekt, na coś, co mnie spełni, no ale to, to, to zaczyna mi komplikować życie i stąd tutaj mi się wydaje, że te miecze. Bo tutaj jest taka mała cesarzowa, ta królowa pentakli i ona odchodzi do e, przeszłości. E, też tu mm, powolne działania, e, bo królowa pentakli działa dosyć wolno, spokojnie, opanowanie takie, a tutaj przychodzi emocja, rozedrganie. Może wam te emocje są po prostu takie trochę, wiecie. Może wy jesteście emocjonalni, ale takie prawdziwe, szczere emocje, szczere uczucia na przykład mogą dla was być takim, no, panna bardzo twardo stąpa po ziemi wbrew pozorom, więc tutaj mo- mogła się pewniej czuć, a tutaj może się czuć niepewnie i może zostać zachwiane to jej poczucie takiej stabilizacji i bezpieczeństwa. Irracjonalnie oczywiście, ale tak to możecie odbierać. Yy, co macie w świadomych dążeniach? Dziewiątkę pentakli. No właśnie, bo tutaj jest, słuchajcie, znowu podbicie tej królowej. Yy, stabilizacja materialna zapewniona przez samego siebie. Czyli moja stabilizacja mm, jest efektem tego, że ja sobie ją sam zapewniam, czy sama zapewniam. E, takiej stabilizacji pragniecie, niezależnej, bo to jest karta singli, osób, które same sobie sterem, żeglarzem, okrętem mają tu wszystko, nic im nie brakuje, są odważne, śmiałe, ale są same. Są ustabilizowane finansowo, emocjonalnie, wszystko jest tu elegancko, tylko że są same. Jeśli do was przychodzi miłość, ona może was, waszym zamiarem jest ustabilizowanie siebie. Tu nie przewidywaliście nikogo obok siebie. Nie taki był plan. A tu idzie ktoś i stanowi w tej chwili problem, bo burzy wam mm, ten scenariusz, który wy macie. No trzeba go teraz, ten scenariusz jakoś zredagować, na nowo napisać albo jakieś zmiany nanieść. Tu, tu jest problem.
Przychodzi do was as buław. Odchodzi ta królowa pentakli, a przychodzi as buław. No właśnie, odchodzi tutaj stabilny partner, jakiś rodzaj stabilizacji, a przychodzi pasja, pożądanie, namiętność, romans. Co tam jeszcze chcecie? Nowe działanie w kierunku takim pasjonującym, czyli nowy początek czegoś, co bardzo wam odpowiada emocjonalnie. Zobaczcie, drugi raz, tutaj jeden as, tutaj drugi as. Jakby w was rodzi się jakaś, pewien rodzaj taki, bym powiedziała, paniki. Ojej, ojej, niby czekałem, czekałam, ale co teraz? Takie, o kurczę, o kurczę, o kurczę. Wiecie, <clears throat> wasze możliwości, król buław. No, możecie osiągnąć wszystko, co chcecie. Zobaczcie, są wszelkie symbole, wszelkie atrybuty zwycięstwa. A macie tu moc, macie odwagę, macie siłę, macie władzę, macie możliwości do osiągania tego, na czym wam zależy. Ekspansja jest w tej karcie, rozwój, a, witalność, a, kreatywność, charyzma, wszystko. Król buław jest najbardziej temperamentnym królem, ma najwięcej entuzjazmu, pasji. On nie robi czegoś, nie zmusza się do czegoś. Jak coś robi, to mu się to musi chcieć, podobać, inaczej w ogóle się za to nie bierze. Super, wasze możliwości są po prostu na najwyższym poziomie w tym miesiącu. A wpływy zewnętrzne? Koło fortuny. Koło fortuny mówiące o tym, że y, zdarzenia przychodzą losowo, na wiele rzeczy nie mamy wpływu, ale jeżeli coś do nas w tym kole przyjdzie, to trzeba się nie gapić, korzystać z okazji, nie panikować, tylko brać, chwytać, działać, iść do przodu. Jest to też karta karmy. Z zewnątrz może macie gdzieś zapisane karmicznie, że tak ma być. To jest dla mnie, to jest dla ciebie, droga panno. Hmm? Ta miłość, ten romans, ta pasja, ta namiętność, to co do ciebie idzie, to co cię paraliżuje, bo może jest takim, tak długo na to czekałeś czy czekałaś, że teraz jak już przychodzi, to nie dowierzasz. A to może być po prostu zrządzenie losu, tak miało być, twoje przeznaczenie. Tak miałeś zapisane, czy miałaś zapisane.
Co warto wiedzieć? Warto szukać informacji. Tutaj mamy pazia mieczy. Warto wiedzieć, że mm, w paziu zasięgamy, dopytujemy, zasięgamy informacji, dokształcamy się, szkolimy się. W paziu mieczy mm, też uważamy na informacje, które do nas napływają. E, możecie się tu obawiać, że to, co do was przychodzi, nie jest szczere na przykład. Że to są tylko jakieś ym, puste słowa albo, albo plotki, albo coś. Sprawdzajcie informacje. Warto wiedzieć, że weryfikujemy informacje, uwiarygadniamy. Warto wiedzieć, że ludzie mogą krytykować wasze postępowanie, że mogą mówić w głowę się puknij albo zastanów się. Um, miałeś stabilizację, a teraz idziesz w kierunku, nie wiem, jakimś takim nieznanym, tak? Gdzieś cię niesie. Nie przejmujcie się ludzkimi językami. Paź mieczy właśnie o tym mówi, że ludzie mają języki i gadali i gadać będą, pletli i pleść będą. Nie zwracajcie na to uwagi. Na ludzkie gadanie. Niech to nie będzie mm, dla was y, wytyczną albo, albo czynnikiem do y, kierunku działań. Sprawdzajcie informacje, weryfikujcie, szukajcie, dociekajcie. W Paziu Mieczy poszukujemy sposobów, rozwiązań, dopytujemy o szczegóły, jeśli to chodzi o biznes. Natomiast jeśli chodzi o relacje, ludzie mogą różnie mówić. Że wasz partner w poprzedniej relacji to był taki, inny, w ogóle gdzie ty się pakujesz. To może was przerażać faktycznie. Wtedy może człowiek obaw nabierać i lęków, tak? No bo jak usłyszy taką opinię, że ta osoba to z tamtą się rozstała, bo taka i, i, i nie inna sytuacja była. Weryfikujcie to. Ta osoba może być wam z przeznaczenia po prostu pisana. Ta praca, ten pomysł, który teraz realizujecie, też może być waszym przeznaczeniem. Chcieliście stabilizacji e, samemu. Może się okazać, że dostaniecie stabilizację we dwoje. To co, stabilizacja we dwoje was nie satysfakcjonuje, bo chcieliście być sami? Może się okazać, że to wcale nie jest takie złe rozwiązanie być we dwoje. Stabilnie samemu, stabilnie we dwoje. Wiecie, czasami przeraża nas to, że coś dobrego do nas idzie, bo całe życie szło coś bardzo pod górkę, tak? Bywa. Ale to trzeba naprawdę zweryfikować, brać do siebie i weryfikować. I kończycie ten miesiąc kartą głupca. Powiem tak, nowy początek, Karta dziecka. Karta rozpoczynania czegoś od nowa, wchodzenia w nowy etap swojego życia, w nowy etap działalności, w nową relację. Wszystko od początku. Wszystko od nowa, na nowo. Z taką ufnością, jak ma dziecko, z taką wiarą, jak ma dziecko, z taką wiarą, słuchajcie, w to, że wszechświat chce dla mnie jak najlepiej. Zadba o mnie, troszczy się o mnie, nic mi się złego nie stanie. Ten kruk na jakimś e, balu e, stoi i on się nie boi, że, że wpadnie do wody. On ufa tej wodzie. Zobaczcie, tutaj mamy kwiaty lotosu, czyli on, on się czuje tutaj bezpiecznie. Chociaż to jest ryzykowne na takim balu stanąć, tak? Początek, nowy początek. Nowy rok, może nowe życie, nowa firma, nowa relacja, może nowa panna, nowi wy. Może wszystko naraz nowe. Pomyślcie o tym. W tle czytania pamiętajcie, że macie tę dwójkę. To są różne drogi, różne możliwości. Szukacie w tym miesiącu, co dla was będzie lepsze, korzystniejsze. Rozglądacie się, poszukujecie informacji i sprawdzacie, która ścieżka jest dla mnie najwygodniejsza. I chyba po całym miesiącu jednak znajdujecie w sobie tę odwagę i tę siłę, żeby pójść po swoje i zacząć coś w swoim życiu nowego. Coś naprawdę świeżego, nowego, z nowym rokiem, w nowe życie. Wszystkiego dobrego.